Cześć, tu Jaśniutka. Przychodzę dzisiaj do Was z filmami o szminkach i mam taki plan, żeby pokazać Wam swoje ulubione pomadki. Była prośba o przedstawienie całej kolekcji moich szminek, ale ja mam tego naprawdę bardzo dużo, dlatego też jakbym chciała przedstawić je wszystkie, to by wyszedł bardzo długi film. I jak Wam będę robić filmik, może już w weekend, na temat organizacji moich kosmetyków, to wtedy Wam pokażę wszystkie. Teraz przyniosłam sobie pudełeczko z moimi ulubionymi odcieniami, ulubionymi firmami, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Może zacznę od tego, że ja jestem raczej zwolennikiem pomadek matowych. Raczej wolę u siebie matowe. Wiadomo, że są klientki, u których stosuję perłowe, satynowe. Ja najmniej lubię perłowe. Satynowe dzierżę nawet u siebie, a takich bardzo perłowych już nie. No ale pokażę Wam naprawdę kilku moich ulubieńców, kilka szminek i jeden błyszczyk, który po prostu uwielbiam. Może zacznę, słuchajcie, od ulubieńca ostatniego po prostu wszechczasów, czyli firmy Golden Rose. Tutaj mam, zobaczcie, całkiem pokaźną kolekcję. Tutaj najpierw może zacznę od po prostu szminek w tych tradycyjnych, czyli w tych opakowaniach, jak są zapakowane szminki. I mamy tutaj tak, numer 04. Jest to numer po prostu różu. Jest to szminka o kolorze różu. Ja już Wam pokazuję, jaki to jest różowy. Jest to matowa szminka, która bardzo, bardzo długo się utrzymuje. Słuchajcie, to są takie szminki, które po prostu są hardkorowe. One utrzymują się zawsze, wytrzymają wszystko, są po prostu rewelacyjne. I to jest numer, który ja stosuję bardzo często w wakacje, do takiego bardzo rozświetlonego oka. Z ciemną kreską kładę taką różową szminkę, która bardzo fajnie się komponuje z moimi oczami. Jest to kolor dosyć oryginalny, bo ten róż, tutaj tego nie widać, ale ten róż jest bardzo, bardzo mocny, taki naprawdę hardkorowy, ale naprawdę bardzo, bardzo lubię ten kolor. Dobra, z tej samej firmy przechodzimy dalej, jest to kolor 02. Kolor 02 jest to kolor, który rzadko używam, jak widać, bo ten kolor jest dosyć mocny. Ja do pracy niestety nie mogę używać takich kolorów. Jest to kolor, słuchajcie, kojarzący mi się, to jest ten, kojarzący mi się z winem, przepraszam, to jest 20, a nie 02. Tu było 04, a to jest 20. Źle spojrzałam, to jest numer 20. Jak widzicie, to jest dosyć ciemny kolor. Mi on się kojarzy z takim fajnym, czerwonym, mocnym, słodkim winem. Miałam go kilka razy na sobie. On fajnie wygląda właśnie szczególnie jesienią i zimą. Następny kolor to są trzynastka, czyli kolor po prostu fuksji.
To jest ten kolorek. Jest to kolor fuksji, który bardzo lubię, szczególnie latem. Fajnie wygląda do takich letnich stylizacji. I słuchajcie, i to jest, teraz Wam chcę przedstawić szminkę, która jest po prostu moim ulubieńcem z tych wszystkich, które tutaj po prostu Wam przedstawiłam. To jest w ogóle ulubieniec ze wszystkich szminek, jakie wyprodukowano na tym świecie. Zużywam jej drugie, trzecie opakowanie. To jest trzecie opakowanie. Już dwa zużyłam, to jest trzecie. Naprawdę jest przekochana i jest to kolor, słuchajcie, 06. Jest to kolor bardzo ciepłej czerwieni, wpadający trochę w pomarańcz. To jest ten kolorek. I to są, słuchajcie, moje ukochane szminki z Golden Rose. Ok, to teraz przejdźmy do następnych. Chciałam Wam pokazać też właśnie z tej samej firmy szminki w kredce. I tutaj mam kolor 09. Jest to kolor ciemny, ciemnej czerwieni. Taki typowo jesienny. Jak widzicie, jest dużo ciemniejszy od mojego ulubieńca, ale sporo jaśniejszy od tej bardzo, bardzo, bardzo ciemnej. Bardzo ją lubię. Te kredki też bardzo długo się trzymają, nie rozcierają się, są bardzo odporne, do tego są niedrogie i są bardzo wygodne w aplikacji, dlatego że je możemy po prostu zabrać wszędzie. Następnym kolorem, słuchajcie, to jest 15. Jest to kolor, słuchajcie, którego ja solo nie używam. Jest to kolor cielisty, w którym ja wyglądam jak chora. A dlaczego mówię, że to jest moja ukochana szminka? Dlatego, że się idealnie łączy ze wszystkimi kolorami. Jeżeli chcę wydobyć bardziej usta, to używam właśnie tego koloru w celu zrobienia mojego ombre na ustach. To znaczy, on się łączy idealnie, zobaczcie, ze wszystkimi kolorami. Ja Wam pokażę. Jest bardzo neutralnym kolorem i tak naprawdę idealnie łączy się ze wszystkimi. Więc ja maluję usta tym, później brzeg maluję ciemniejszym, rozcieram i uzyskuję efekt takiej trójwymiarowości na ustach, co naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. Jest to, jeszcze raz podkreślę, numer 15. Wstawić następną szminkę. Jest to szminka z firmy Catrice, która już jest bardziej satynowa, bo te wszystkie były typowo matowe. I jest to jakby odnośnik do już wspomnianej mojej ukochanej 06, czyli tej między czerwienią a pomarańczą. Jest to kolor bardzo podobny, troszeczkę jaśniejszy i nie jest już to tak matowa szminka. Jest ta z Catrice, jest bardziej wpadająca w satynę. Jest to bardzo ładny kolor, ale jak widzicie bardziej satynowy. I niestety ta szminka się krócej trzyma niż ta z Catrice, niż ta z Golden Rose. Przepraszam, ja już jest późna godzina i mi się już wszystko miesza. W każdym razie jest mniej odporna na różnego rodzaju ścierania, ale bardzo ładnie wygląda, więc też ją bardzo, bardzo, bardzo lubię. I ma bardzo fajne opakowanie. Słuchajcie, ja bardzo lubię opakowanie tych szminek z Catrice, bo one są naprawdę bardzo ładnie zrobione. Mają tutaj, zobaczcie, szklane dno, znaczy to tak naprawdę nie jest szkło, tylko plastik, ale naprawdę dobrej jakości plastik. Mają bardzo dobre zamknięcie, tak naprawdę dużo lepsze niż te z Golden Rose, które się po prostu nie trzymają. Te są naprawdę odporne. No i też jest wszystko zrobione z takiego samego plastiku. Wszędzie jest nazwa firmy. To jest naprawdę bardzo dobre opakowanie. Bardzo dobrze się prezentuje, a kosztuje grosze. I mówię, kolor jest rewelacyjny, trzyma się nawet, chociaż te z Golden Rose, jak już mówiłam, trzymają się lepiej. Dobrze, następnie mam moją ukochaną szminkę, o której już nieraz mówiłam, jest to szminka z Rimmela o kolorze Alarm, to jest numer 170, który kocham za kolor, jaki zostawia na moich ustach, ale kocham ją też za zapach, bo ona już pachnie, dawno jej nie miałam na sobie, wiśniami, po prostu pachnie wiśniami, ja po prostu kocham ten kolor. Jest to, słuchajcie, taka tradycyjna czerwień, dobrze utrzymująca się, jeżeli połączymy ją o tutaj, dobrze utrzymująca się, jeżeli połączymy ją z fajną konturówką. Naprawdę godna uwagi, niedroga, łatwo dostępna, naprawdę polecam. Następnym ulubieńcem, znaczy ulubieńcem, następną ulubioną szminką jest szminka z firmy Kobo. Jest to kolor 103 i to też jest dalej szminka następna satynowa. Jest to, słuchajcie, szminka, która, mówię, jest lekko satynowa. I jest to, słuchajcie, szminka cielista, która fajnie nadaje się do takiego zwykłego, dziennego makijażu. Często też klientki wybierają ją jako szminkę do ślubu, którą fajnie właśnie jak wycieniować z innym kolorem fajnie wygląda. Jest odporna, naprawdę godna uwagi. Następną satyną, którą lubię, jest szminka z Inglota. Jest to szminka, której na sobie raczej nie używam, bo nie jest to mój kolor, ja się źle w tym kolorze czuję, ale bardzo fajnie wygląda u bardzo młodych dziewczyn. U takim zwykłym makijażu dziennym, tylko zakrycie lekkich niedoskonałości, lekko przypudrowana twarz. I naprawdę ta szminka. I to jest, słuchajcie, 122 z Inglota. To jest ten kolorek. To jest taki kolor, który idealnie podkreśla taki właśnie dzienny, luźny look. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. I u mnie to jej często nie zobaczycie, ale u klientek, które maluję, dosyć często. I mam, a jeszcze zapomniałam, że mam jedną matową szminkę, o której Wam zapomniałam <laughs> powiedzieć. Jest to szminka, słuchajcie, z Maca. Jest to Tropiconic. Jak to, cokolwiek to się czyta. I słuchajcie, jest to matowa szminka. Jak to MAC, szminki MACa są bardzo odporne. Jest to szminka, którą miałam między innymi na własnym ślubie. Jest to naprawdę fajny, fajny kolor, którą gorąco Wam polecam. Dobrze, no i teraz błyszczyk. Ja nie lubię błyszczyków. Stosuję błyszczyki przy makijażach czasami, takie cieliste, lekko podkreślające i wtedy stawiam na Sephorę. Ale mam błyszczyk, który po prostu uwielbiam. Jest to, słuchajcie, błyszczyk, który jest odnośnikiem, już Wam pokazuję, której szminki, bo już nie pamiętam, jaki ona ma numer.
Jest to, słuchajcie, błyszczyk, który jest idealnym odnośnikiem pomadki, szminki z Golden Rose numer 13, czyli tej fuksji. I słuchajcie, jest to bardzo tani błyszczyk. Jest to błyszczyk z Essence, który nazywa się Stay With Me. I słuchajcie, jest to rewelacyjny błyszczyk, który po prostu ja się zakochałam, jak tylko go zobaczyłam, ponieważ jest to błyszczyk, który jest bardzo mocno napigmentowany. Zobaczcie. On, słuchajcie, bardzo mocno trzyma się na ustach, jak na błyszczyk, słuchajcie, to naprawdę ja jestem w głębokim szoku, że ktokolwiek, cokolwiek takiego wynalazł. Zobaczcie, on się naprawdę bardzo mocno jest napigmentowany, bardzo długo się trzyma jak na błyszczyk. Kosztuje grosze, ten kolor jest naprawdę fajny, właśnie na lato. I ja ten błyszczyk, mówię, jak za błyszczykami średnio przepadam, to ten naprawdę często stosuję i często noszę w swojej torebce, bo naprawdę szybko mogę poprawić makijaż, nie potrzeba takiej dokładności jak w szmince, a naprawdę bardzo, bardzo dobrze wygląda i długo się utrzymuje. No i słuchajcie, to chyba z moich ukochanych szminek, błyszczyków i pomadek chyba wszystko. No to przejdę teraz do praktyki, czyli jak te usta pomalować, żeby się jakoś w miarę trzymały. No to słuchajcie, zmywam usta i zaczynamy. To co, opowiedziałam Wam o swoich ulubionych pomadkach, to teraz przejdę Wam do takich krótkich trików, jak pomalować usta, żeby wyglądały na większe i w ogóle, żeby się pomadka długo utrzymywała. Może zaczniemy od tego, że żeby pomadka się dobrze trzymała i czy to pomadka matowa, kremowa, perłowa, czy jakakolwiek inna, potrzebna jest dobra pielęgnacja. I tutaj przede wszystkim ja Wam zalecam robienie codziennych peelingów. Ja mam tutaj po prostu olej kokosowy wymieszany z brązowym cukrem i sobie tym peelingiem w takim małym pojemniczku, zresztą z Douglasa, w którym miałam kiedyś próbkę, w takim małym pojemniczku trzymam taką miksturę i codziennie przed spaniem po prostu wcieram swoje usta. Jeżeli macie bardzo spierzchnięte usta, polecam też smarować miodem na noc, a zimą maść z witaminą A do kupienia w każdej aptece, która jest bardzo tłusta i bardzo chroni nasze usta. Dobra, a jak pomalować te usta, żeby się trzymały i żeby dobrze wyglądały? Może na początku tak, ja pokażę Wam, jak wykonać taki bardzo precyzyjny i bardzo dokładny makijaż ust. Oczywiście na co dzień nie stosuję tego tak codziennie, tylko przy jakichś wyjściach, dlatego że ta kombinacja zapewnia maksymalny efekt. Na początku użyjemy korektora lub podkładu w celu posmarowania. Przepraszam, że tak patrzę z boku, ale mam tu lusterko, niestety muszę siebie widzieć, a nie mam kamery z obiektywem, żebym widziała siebie po prostu w tej kamerze. Pomalowanie granicy ust. Robimy w ten sposób, że ja wezmę teraz korektor, ale no po prostu malując twarz podkładem, możecie zrobić podkładem. Sam brzeg I smarujemy sam brzeg i delikatnie wklepujemy. Po co robimy? Słuchajcie, to ma kilka zadań. Po pierwsze, jeżeli zasłonimy kontur z własnych ust, możemy bardziej manewrować w tym konturze. To znaczy, możemy trochę te usta wyrównać, poprawić ich kształt, nadać im pożądany kształt. Po drugie, dzięki temu trikowi, że najpierw użyjemy podkładu lub korektora i później to zapudrujemy, zapobiegniemy rozlewaniu się naszej szminki. To przede wszystkim w przypadku szminek, które mają bardzo wodnistą konsystencję oraz jeżeli mamy różnego rodzaju załamania skóry, chociażby na przykład zmarszczki w okolicy ust oraz jeżeli mamy wąsik, to też nam zapobiegnie, żeby ta szminka na ten wąsik się nam nie przedostała. Jeżeli już zamalowałyśmy nasz kontur, bierzemy delikatnie puder i ten delikatny brzeg przypudrowujemy. Nie robimy tego mocno, nie zajeżdżamy na całe usta, dlatego że szczególnie kiedy macie suche usta, może to podkreślić skórki. Ale zapewniam Was, że ten trik spowoduje, że ta szminka się nie będzie rozlewać i że lepiej będzie nam pracować nad tymi ustami. Następnie użyję dwóch kredek, konturówki. Ja mam konturówkę z Golden Rose i jest to numer czwóreczka. To jest już bardzo stara konturówka, w bardzo neutralnym kolorze, ja już Wam pokażę. Jest to dosyć neutralny kolor, tak naprawdę bliski kolorowi moich ust, tylko troszeczkę ciemniejszy. Oraz, co będzie może dla Was zaskoczeniem, użyję białej kredki. Białej kredki z Essence. Niestety tutaj nie mam numerku, bo jak widzicie już jest to po prostu ogryzek. I to będzie trik, który spowoduje, że nasze usta będą powiększone. Od czego zaczniemy? Najpierw zaczniemy od odrysowania konturówką ust. I teraz tak, żeby usta były dobrze pomalowane, symetrycznie, musimy je symetrycznie namalować. To znaczy nie trzymamy się linii naszych ust tak, jak one naprawdę wyglądają, tylko staramy się, żeby górna warga była jak najbardziej podobna do dolnej i żeby prawa strona ust i lewa strona ust też była jak najbardziej do siebie podobna. To nie zawsze się da. Trzeba to robić bardzo delikatnie, dlatego żeby nie przerysować, nie zrobić efektu po prostu klauna lub jokera. Jak to zrobić, żeby nie przesadzić? Żeby nie przesadzić, przede wszystkim należy malować do wypukłości ust. To znaczy, nasze usta, czerwień naszych ust kończy się wcześniej niż wypukłość. To właśnie dzięki temu, że zamalowaliśmy sobie granice, lepiej to widać. Gdzie tak naprawdę kończą się Wasze usta. Tak naprawdę. A gdzie kończy się czerwień? Do momentu, kiedy kończą, gdzie mamy wypukłość, to do tej wypukłości możemy pracować. Jeżeli wyjedziecie za wypukłość, to wtedy będzie wyglądać to nienaturalnie. Dlatego też musimy się bardzo dobrze przyjrzeć swoim ustom, do którego momentu możemy zwiększać, zmniejszać, żeby po prostu ten efekt był jak najbardziej naturalny, bo chodzi o to, żeby wyglądać dobrze, ale nie przerysowanie. No więc tak, ja już tutaj w telegraficznym przyspieszeniu obrysowuję sobie usta.
Muszę, słuchajcie, znaleźć jakiś inny patent na lusterko. Drażni mnie to, że tu nie mogę postawić sobie pod kamerą, no bo nie mam gdzie, bo tu mam blendę. I że muszę patrzeć z boku, a wydaje mi się, że cały czas Wy widzicie to lustro i mnie to trochę drażni. Dobrze, ale wróćmy do tematu. Kiedy już usta mamy pomalowane naszą konturówką, wypełniamy całe usta konturówką. Po co stosujemy konturówkę? Konturówkę stosujemy po to, że szminki, szczególnie szminki, które mają dosyć rzadką konsystencję, są to szminki, którymi nie będzie tak łatwo wypracować sobie ten kształt ust. Dużo łatwiej będzie konturówką. Druga sprawa, konturówka przedłuży nam trwałość tej pomadki, zapewni nam, że ona się nie będzie Wam właśnie rozlewać, ani nic złego się z tym nie będzie działo. Dobrze. Kolor konturówki. Kolor konturówki może być w kolorze szminki, ale nie musi być. Trzeba pamiętać o tym, że konturówka zmieni nam szminkę. To znaczy, mając jedną szminkę, a na przykład 10 konturówek, to nakładając tą samą szminkę na różne konturówki, uzyskamy różny efekt, w zależności od tego, jak różne te konturówki są, więc warto z tym eksperymentować. Ja nie polecam stosowania dużo ciemniejszych konturówek, jeszcze żeby ta granica była ciemniejsza, bo ja nie lubię takiego efektu, źle mi się kojarzy. Dobrze, i teraz tak, następny teraz zastosuję Wam kilka trików, które zapewnią Wam powiększenie ust. I tutaj będzie przede wszystkim biała kredka. Do czego można zastosować białą kredkę? Słuchajcie, malujemy sam środek ust tutaj, rozjaśniamy białą kredką. Po nałożeniu pomadki efekt nie będzie widać żadnej bieli, efekt będzie takiej trójwymiarowości, to znaczy, że środek ust będzie troszeczkę jaśniejszy niż brzeg. To przez to usta wydadzą się pełniejsze, większe i bardziej wysunięte do przodu i po prostu będą wyglądać na większe. Jak to robimy? Sorry, jest tu środek i górę. Ja zawsze sobie jeszcze wklepuję palcem, przepraszam, równocześnie mówię i maluję. Ja później sobie też oczywiście wklepuję to palcem. Tak to wygląda. Słuchajcie, następna rzecz, jeszcze zanim nałożymy szminkę, następna rzecz, która zapewni nam efekt powiększenia ust, jest tutaj ten łuk Kupidyna. Należy go rozjaśnić, rozbłyszczeć. Jeżeli robimy modelowanie twarzy na mokro, można po prostu zastosować tutaj właśnie jaśniejszy kosmetyk. Można zastosować właśnie jasną kredkę w tym miejscu, lekko ją rozetrzeć, albo po prostu odrobinę rozświetlacza, który nabieram na pędzelek i w tym miejscu odrobinę nanoszę.
Jak już pomalujemy usta, to to fajnie nabierze efekt. Ja dzisiaj do pomalowania ust wybrałam moją ukochaną szminkę. Jest to szminka z Golden Rose. Jest to numer 06, czyli po prostu już o której Wam mówiłam przed chwilą. Jest to po prostu taka pomarańczowa czerwień, idealna do mojego typu urody. Pomadkę będę nakładać pędzlem ze sztucznym włosiem. I teraz jak ja to robię? Na początek szminkę nakładam z pudełka u siebie. U klientek odcinam nożem na rękę lub na paletę. Ale u siebie do własnego użytku szminki, tą, którą używam tylko u siebie, nie używam jej u klientek, nakładam po prostu z opakowania na sam środek ust. No bo tutaj nie potrzeba jakiejś większej tej. Następnie biorę pędzelek, nabieram pędzelkiem i obmalowuję tak jak jest konturówka, starając się miejsca, w których była położona jasna kredka, staram się w tych miejscach bardziej szminkę wklepywać niż rozcierać. Podobny efekt jak z użyciem białej kredki uzyskamy, jeżeli użyjemy dwóch szminek, które po prostu mają różny kolor. Na przykład ja zamiast czasami białej szminki używam dwóch szminek bardzo podobnych, ale jednak ciemniejszym, raczej ciemniejszym i jaśniejszym kolorze. Najpierw maluję usta jasnym kolorem, a później już brzeg ust maluję ciemniejszym i staram się to jakby pędzelkiem rozetrzeć. Efekt jest wtedy podobny. Efekt z białą kredką jest bardzo, bardzo delikatny, jest wręcz prawie niewidoczny. Trzeba uważać, żeby dobrze wklepać tą szminkę w tą białą kredkę, żeby tego całkiem nie rozetrzeć, bo po prostu rozjaśnimy sobie szminkę. Efekt jest niewidoczny prawie, aczkolwiek daje efekt właśnie takich powiększonych ust. Okej, lekcja malowania ust to chyba na tyle. Nic skomplikowanego ani odkrywczego nie powiedziałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Teraz słuchajcie, co zrobić, żeby usta dłużej utrzymały się. Najpierw można zebrać nadmiar szminki. Można oczywiście chusteczkę, można się po prostu pocałować w rękę. I wtedy mamy nadmiar szminki zebrane. I coś, co będzie głupio wyglądać, jak to zrobię na wizji, ale żeby nam się szminka nie osadzała w zębach, wystarczy włożyć palec do ust i przeciągnąć. Wtedy to, co mogłoby nam się osiąść na ustach, zostaje u nas na palcu i dzięki temu nasza szminka nie osadzi nam się na zębach. Ok, dajcie znać, jak Wam się ten filmik podobał. Z całego serca dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Mam nadzieję, że w weekend uda mi się nagrać kilka kolejnych filmików dla Was. Trzymajcie się, kochani, pa!